Proszę pozwolić, że to dzisiejsze kazanie będzie skierowane przede wszystkim do tych, którzy będą brali udział w dzisiejszej nocnej drodze krzyżowej, czy to idąc, czy adorując Pana Jezusa w kaplicy Matki Bożej, ale myślę, że te podstawowe sprawy, które chciałbym, żebyśmy sobie przypomnieli przed tym wydarzeniem, one dotyczą każdego z nas, dlatego że właściwie całe nasze życie jest po prostu drogą. Czasami zwykłą pielgrzymką, czasami jest drogą krzyżową, ale jest też drogą, dlatego w Kościele tak często używamy określenia i katechizm go przywołuje zaraz na swoich pierwszych stronach, kiedy mówimy o człowieku, używamy określenia homo viator, człowiek w drodze, który jest in via, który jest w drodze, na drodze, jakkolwiek byśmy tego nie określili, więc w istocie to, co się za chwilę wydarzy, ci, którzy wyjdą w czasie tej dzisiejszej nocy na drogę krzyżową, w miniaturze, w skondensowanej formie, ale właściwie wyjdą w taką przestrzeń, która jest przestrzenią życia po prostu każdego z nas. I o czym warto pamiętać, na co warto szczególnie zwrócić uwagę w czasie tej drogi. O trzech rzeczach, bardzo prostych chciałbym powiedzieć, ale na tyle prostych, że je czasami zapominamy i na tyle prostych, że są zupełnie fundamentalnie ważne dla, dla tego, co robimy. Pierwsza rzecz, bardzo istotna, o której nie wolno zapomnieć. Każda pielgrzymka, każda droga krzyżowa, ostatecznie nawet taka pielgrzymka, jaką jest nasze życie, taka droga, jaką jest nasze życie, jest zawsze drogą nie z miejsca do miejsca, nie z punktu A do punktu B. Najistotniejsze nie jest to, że obie grupy wychodzą tutaj ze Służewa, jedna dojdzie do klasztoru mniszek dominikańskich w Radoniach, druga do naszego klasztoru na Freta. Nie to jest najistotniejsze. Chrześcijańska droga jest zawsze drogą nie z miejsca do miejsca, tylko z, od osoby do osoby. To jest istota każdego chrześcijańskiego pielgrzymowania i każdej chrześcijańskiej drogi, również drogi krzyżowej. Nie z miejsca do miejsca, tylko od osoby do osoby. Tą osobą, od której wychodzę, jestem ja sam. Ta osoba, do której idę, jest tą osobą, do której idę, jest Bóg sam. Droga jest zawsze drogą od osoby do osoby. Jest to bardzo trudne wyjście. Bardzo trudno jest wyjść z samego siebie, ze swojego ja.
W różnym sensie. Myślę, że to nasze ja, bardzo często szczelne i takie zasklepione, jest często dla nas samych naszym największym więzieniem. Czasami urządzonym komfortowo, bardzo wygodnie, czasami takim więzieniem, w którym sami jesteśmy strażnikami, ale moje ja jest często dla mnie samego moim największym więzieniem. I każda droga wiary, pielgrzymka, droga krzyżowa, życie jest próbą wyjścia z tego zamknięcia mojego ja, z tego więzienia, którego sam pilnuję, kiedy mi się nawet wydaje, że pilnuję swojej wygody, swoich interesów, swojego jakiegoś, jakiejś korzyści, jakiegoś domniemanego dobra. I ta droga krzyżowa, która się za chwilkę rozpocznie, w jakiejkolwiek formie będzie odbywana, jeżeli ma być chrześcijańską drogą, to musi być drogą od osoby do osoby. Ci, którzy w nią wychodzą, muszą wyjść z siebie i dojść do Boga. To jest jej fundament. Co to znaczy wyjść z siebie? Czasami to będzie oznaczało, i myślę, że szczególnie dla tych, którzy wyjdą na drogę krzyżową liczoną kilometrami, to będzie oznaczało na przykład wyjście ze strefy własnego komfortu. Bo nie czarujmy się, ani pora, ani pogoda nie sprzyja spacerom. To zasadniczo nie jest spacerowy moment w ciągu dnia. Trzeba wyjść z tego komfortu, jakim jest pewna wygoda, jakim jest to, że mamy sucho, kiedy jesteśmy pod dachem, jakim jest to, że mamy wszystkie te niezauważalne na co dzień, ale zauważalne w takiej sytuacji wygody pod ręką. Toaletę, czajnik, krzesło, fotel, kuchnię, cokolwiek. To jest bardzo ważny moment, żeby umieć wyjść ze swojego ja w takim znaczeniu nawet wyjścia z własnego komfortu. Czasami jest tak, że jesteśmy do tego naprawdę bardzo niezdolni. Że jakiekolwiek zmniejszenie naszego komfortu, naszego dobrostanu powoduje w naszym poczuciu jakąś niesamowitą, e, niesamowity smutek. Poczucie, że coś się dzieje, dzieje strasznie złego. Więc dla tych, którzy będą szli realnie i odmierzali swoją <clears throat> drogę kilometrami, to będzie niewątpliwie wyjście ze swojej strefy komfortu.
Dla tych, którzy będą adorowali, również. Trzeba będzie sobie być może ująć trochę snu, zdecydować się na wysiłek nocnej adoracji. To jest to podstawowe wyjście z siebie. To jest to podstawowe wyjście z własnego ja. Oczywiście, jeżeli jesteśmy na tej pielgrzymce, którą jest nasze życie, to te wyzwania są mocniejsze jeszcze, bo tu nie tylko chodzi o strefę komfortu. Czasami to wyjść, to znaczy wyjść z własnego ja, to znaczy z własnych opinii, z własnych sądów, często niemiłosiernych o innych ludziach, z własnego dbania o siebie wbrew innym i tak dalej, i tak dalej. Ale tylko wyjście od tej osoby, którą jestem i pójście do Boga jest w stanie mnie uwolnić z tego zatrzaśnięcia, z tego najgorszego więzienia ze wszystkich. Nikt nie jest w stanie nas na świecie tak uwięzić, jak my sami siebie w naszym własnym ja. I mówię, będziemy siebie często strzegli, sami będziemy odgrywali rolę strażników. Sami będziemy czuwali nad tym, żeby w naszym więzieniu było komfortowo i będzie komfortowo, ale to nie zmienia faktu, że najbardziej komfortowe więzienie jest więzieniem. Droga krzyżowa jest zawsze wyjściem z tego ja, jest zawsze wyjściem z tej osoby. I to jest pierwsza rzecz, którą chcę powiedzieć. Nie ma znaczenia, skąd wychodzicie i dokąd idziecie. Nie pierwszorzędnego znaczenia, oczywiście. Nie ma znaczenia fundamentalnego, czy będziecie na drodze, czy w kaplicy adoracji. Fundamentalne znaczenie ma to, czy wybierzecie się w podróż, przekraczając własne ja, w stronę Bożego ja jestem. Druga rzecz, którą warto sobie przypomnieć, a szczególnie warto ją sobie przypomnieć właśnie przy okazji tej drogi krzyżowej, to, że motywem każdego pielgrzymowania i każdej drogi musi być miłość. To jest jedyny motyw, który czyni tę drogę naprawdę sensowną. Dlaczego o tym mówię i dlaczego mówię, że to jest szczególnie istotne właśnie przy tej drodze krzyżowej? Ja bardzo nie lubię określenia, dlatego jak pewnie zauważyliście, unikam go jak mogę, ekstremalna droga krzyżowa. Jakkolwiek idea jest fantastyczna, to to określenie jest najgorsze, jakie ktoś mógł wymyśleć. Powiedziałbym wręcz, że jest szkodliwe i gdyby nie wrodzone mi lenistwo, to bym z nim walczył. Ale nie będę walczył, bo to nie czas, kiedy królowie wyjeżdżają na wojnę. No w każdym razie, zwróćcie uwagę, co znaczy ekstremalna. Czy komuś się wydaje, że tu chodzi o jakieś, jak w sportach ekstremalnych? Może by ktoś przy którejś stacji na bungee skoczył. To by było wow, to by było dopiero ekstremalne. Odpuśćmy sobie to określenie.
Motywem drogi krzyżowej nie ma być to, że ona będzie wymagająca przez pogodę czy przez porę. Motywem drogi krzyżowej ma być miłość. Chrystus nie szedł na drogę krzyżową po to, żeby się sprawdzić, czy uniesie krzyż. Ani ile przejdzie, ani czy powstanie z pierwszego, drugiego czy trzeciego upadku. Chrystus wyszedł w drogę krzyżową z miłości do nas i do Ojca. To jest motywem. I bardzo bym chciał, żebyście o tym pamiętali. Ci wszyscy, zwłaszcza którzy będą szli, żebyście pamiętali, że miarą tej drogi jest co najwyżej ekstremalna miłość, a nie żaden wyczyn. Co to znaczy ekstremalna miłość? Nie wiem. Nie wiem, bo dla każdego z was będzie to znaczyło coś innego. Być może dla kogoś z was ta ekstremalna miłość to będzie znaczyła, to będzie znaczyło, że idzie w intencji kogoś, kogo naprawdę nie znosi i komu chce przebaczyć. Może to będzie znaczyło to. A może coś innego. Może ta ekstremalna miłość będzie znaczyła to, że idzie w intencji odnowienia czyjejś wiary. Ale na pewno nie chodzi tutaj o żadną ekstremalność czysto fizyczną, czysto zewnętrzną. Oczywiście to ma znaczenie, że ta droga krzyżowa rozgrywa się w takich, a nie innych warunkach, dokonuje się w takich, a nie innych warunkach, że jest w nocy, że jest w deszczu, że jest w zimnie, że jest nie po super wygodnych drogach. Tak to ma znaczenie. Dlaczego to ma znaczenie? Dlatego, że to powoduje, że jesteśmy w stanie modlić się całym sobą, całym ciałem. Naprawdę. To jest dobrze zmęczyć się w modlitwie również fizycznie. Ci, którzy będą na adoracji tutaj, też będą się męczyli fizycznie. Może nie tak, ale też. W tym sensie tak to ma znaczenie, że wychodzicie w mrok, wychodzicie w daleką drogę. Ale tylko w tym sensie, w żadnym innym. Tylko w tym, że to wam pozwoli modlić się ciałem, modlić się całym sobą. Modlić się każdym mięśniem, jak poczujecie, no prawdopodobnie dopiero jutro, tak w środku dnia. Tak, to ma znaczenie, ale tylko takie, żadne inne. Nie myślcie, proszę, o ekstremizmie tej drogi, ekstremalności tej drogi jako ekstremizmie duchowym. To nie jest tak. Kiedyś z takim zaprzyjaźnionym małżeństwem rozmawialiśmy, bo On, mąż, bardzo lubił i przez lata praktykował, zanim to się jeszcze stało tak odpychająco modne, praktykował pielgrzymki, samotne pielgrzymki na szlaku świętego Jakuba do Santiago de Compostela. I właśnie mówił, to takie długie, tam dwa tygodnie, trzy tygodnie, rzeczywiście szedł sam. Zawsze przyjeżdżał odmieniony. Znaczy żona twierdziła, że tylko w swoich oczach, ale on mówił, że to tylko nie widać, ale jest odmieniony. Niemniej jednak, tak, był bardzo, bardzo, że tak powiem, ekstremalny w tych swoich pielgrzymowaniach letnich. I pamiętam, kiedyś tak siedzieliśmy, rozmowa o Santiago. Ja z kolei zawsze chodziłem na te pielgrzymki takie po prostu do Częstochowy, grupowe, nasze dominikańskie. I w pewnym momencie jego żona mówi: słuchaj, dla ciebie największą pokutą, biorąc pod uwagę twoje umiłowanie do bycia w grupie, bycia w jakiejś społeczności, dla ciebie największą pokutą to byłaby pielgrzymka i to taka duża, warszawska, na Jasną Górę w grupie i to takiej najlepiej rozśpiewanej. Nie znosił śpiewać, nie? Ale tego byś się nie podjął, nie? No i założyliśmy się, nie powiem o co, ale o zbożną rzecz bardzo, że on pójdzie na taką pielgrzymkę i poszedł, i poszedł. A ponieważ był ekstremistą, to poszedł z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Pięć dni wytrwał na tej pielgrzymce. Pięć dni wytrwał na tej pielgrzymce i wszyscy zgodnie stwierdzili, łącznie z nim samym, że to była najbardziej owocna pielgrzymka w jego życiu. Bo wrócił z takim stopniem pokory, z jakim nigdy z pielgrzymki nie wrócił. Śmieszna rzecz oczywiście, prawdziwa, ale to pokazuje, że naprawdę to, co się liczy w pielgrzymowaniu, w drodze, również w drodze krzyżowej, to jest ten motyw, którym jest miłość, a nie ekstremalność. I naprawdę, wiecie, nie chcę tutaj nikomu umniejszać zasług, ale uwierzcie mi, jestem przekonany, że bardzo możliwe, że jakaś starsza pani czy starszy pan, którzy z trudem docierają na drogę krzyżową w południe czy wieczorem tutaj w kościele czy w którymś innym kościele. I jeszcze na taką, która jest najkrótsza, bo tyle są w stanie wystać. Być może dokonują bardziej ekstremalnych wyczynów niż ci, którzy całą noc idą w mroku i deszczu. Także troszczcie się w tej drodze o pokorze, bo jeżeli wszystko zyskacie, a tego nie zyskacie, to ta droga będzie donikąd, a może być tylko do Pana Boga. Ale to tylko takie ostrzeżenie zupełnie nikomu niepotrzebne. Natomiast trzecia rzecz jest bardzo istotna.
Ta droga jest drogą indywidualną w jakimś sensie. I to jest sensowne. Organizatorzy to zawsze podkreślali, bo jasne, nie chodzi o to, żeby sobie zrobić romantyczny wieczór pod gwiazdami i księżycem, czy w deszczu. Oczywiście, ona jest indywidualna, trzeba się też zmierzyć ze swoją samotnością, ale pamiętajcie, że wszystko, co się dokonuje w wierze, nawet życie w klasztorze kontemplacyjnym, zamkniętym, ma zawsze wymiar wspólnotowy. I to jest fundamentalnie istotne. Nawet jeżeli jest indywidualne, to i tak paradoksalnie jest również wspólnotowe. Jeżeli odchodzimy na pustynię, jeżeli odchodzimy gdzieś na bok, to zawsze powinniśmy w swoim sercu nieść tych, którzy potrzebują naszej modlitwy, być otwarci na tych, którzy potrzebują naszego wsparcia, być otwarci na tych, którzy się do nas w taki czy inny sposób dobijają. Indywidualność to nie znaczy egoizm. I rzeczywiście ta droga jest indywidualna. Trzeba się zmierzyć z brakiem kontaktu, rozmowy w czasie drogi, który przecież rozmowy, która dużo ułatwia. Ale pamiętajcie, że to nie jest droga jakichś samotnych wysp, wyizolowanych od siebie, bo wtedy nie będzie drogą krzyżową. Jak popatrzymy na drogę Jezusa, na drogę krzyżową Jezusa, to zobaczymy, że ona jest bardzo zatłoczona. I to nie tylko przez tych, którzy patrzą na to, co się dzieje. Ale popatrzcie, Chrystus odwzajemnia miłość Weroniki. Chrystus koryguje odruchy kobiet jerozolimskich. Chrystus usensawnia życie Szymona z Cyreny. Ile osób na tej drodze spotyka Chrystus i do nich się zwraca, a przecież idzie też sam. Przecież idzie też sam i warto o tym pamiętać. Bardzo serdecznie wszystkim życzę, żeby ta droga była naprawdę taką chrześcijańską drogą i drogą krzyżową za Chrystusem ukrzyżowanym, żeby była z mojego własnego ja do samego Boga, żeby cały czas miała pod spodem motyw najprawdziwszej, najszczerszej miłości, a nie wyczynu. I żeby jakkolwiek będzie w samotności, to żeby też była we wspólnocie. Jeżeli te trzy warunki zostaną spełnione, to droga spełni swoją, swoją rolę i oświetli całe życie, które jest taką samą drogą i stosuje się do tych samych, do tych samych reguł. Zanieśmy do Pana Boga nasze